No to dzisiaj będzie raportowy sztos. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Bardzo często jest tak, że mamy wiele różnych systemów, dużo miejsc, w którym są dane, a nie ma tego jak wyraportować. W CRM-ie mamy inne raporty, w ERP inne raporty, na kampaniach marketingowych inne raporty, coś trafia do Excela, coś jest raportowane w CRM-ie, coś raportowane w innym systemie, potem ktoś siedzi, buduje z tego wielkie tabele raportów i próbuje to innym tłumaczyć. A można zastosować apkę, którą będziemy dzisiaj omawiać, czyli Polymer. I wyobraź sobie, że z różnych źródeł jesteś w stanie ściągać dane, wszystko do aplikacji Polymer i w bardzo łatwy sposób budować z tego dashboardy raportów, tak drag and drop, sobie wizualizować te dane. No ja po prostu dawno żadna aplikacja, chyba od czasów Crystal, tu gdzieś jest ten film teraz do Crystal, mnie tak nie zajarała jak właśnie Polymer. No, mam raporty w jednym miejscu z różnych źródeł i jeszcze sam wizualizuję te dane. Więc jeżeli dzisiaj masz w firmie problem z raportowaniem danych, oglądaniem ich w określonych dashboardach, które możesz samemu do woli zbudować, to zapraszam Cię serdecznie na część merytoryczną, bo tam przejdziemy od A do Z przez aplikację Polymer. No i witam Cię w części merytorycznej. Tutaj po prostu będzie dokładnie tak jak w poprzednich filmach w zasadzie. To znaczy uruchomię stronę internetową, pokażę Ci w ogóle, co to jest i do czego, ile kosztuje. Potem aplikację. Ja na czas tego testu zrobiłem tabelę w Airtable, bo dzisiaj z Airtable ściągniemy dane do Polymer, więc jeżeli nie oglądałeś filmu o Airtable, to on tutaj gdzieś się pokazuje. Klikaj, oglądaj film o Airtable, a teraz idziemy do apki Polymer, która będzie wizualizować dane właśnie z Airtable. Na ekranie widzicie już teraz stronę Polymer. No i to jest Business Intelligence, zobaczcie, without the complicated setup. Nie trzeba tego wdrażać w skomplikowany sposób, po prostu uruchamiasz tą apkę, podłączasz dane, skąd mają się ściągać i są. Możesz je też ręcznie oczywiście dodać, do czego szczerze chyba nie zachęcam, lepiej by było to w ten sposób. To jest grafika, która pokazuje, jak to właśnie działa. Podłączasz źródła danych i potem sobie wizualizujesz, budujesz raporty proste, takie jak chcesz, wizualne raporty, całe tablice raportów oczywiście możesz budować i prezentować te dane, wysyłać dostępy do takich tablic raportowych. W marketingu proszę bardzo dane z kampanii, w sprzedaży dane z systemu CRM, w operacjach dane z realizacji. Nie ma problemu, nawet z e-commerce'u możesz dane podpinać, bo tu też jest API. No i pewnie powiesz, Filip, ale to jest drogie. Tak, szalenie drogie, $10 miesięcznie, w ujęciu rocznym będzie 9. No, rzeczywiście.
<laughs> Uwaga! W Enterprise Custom nie wiem, ile kosztuje, trzeba było zapytać, natomiast podejrzewam, że nie będzie jakoś, powiedziałbym kolokwialnie, turbo drogi, aczkolwiek nie wiem. Zobaczcie, tu mamy 5 możliwości podłączeń, godzinowe, synchronizacja automatyczna. No tu mamy jeszcze Polymer API, Access Real Time Autosyncing, Unlimited Data Connectors, więc jeżeli ktoś chce naprawdę potężniejszy BI zbudować, no to zapraszam, trzeba się odezwać na Custom. Dobrze, i teraz tak, ja nie będę tutaj robił start for free, oczywiście kliknij, podawaj dane, uruchamiaj na 14 dni, nie ma problemu, link do Polymer masz pod tym filmem. Ja przygotowałem już uruchomioną apkę, proszę bardzo, tu jest uruchomiona apka, są dane. I teraz tak, na potrzeby tego testu przygotowałem takie oto dane, czyli zrobiłem tabelę, która jest danymi, wyciągiem danych z systemu CRM. Czyli mamy firmę, mamy opiekuna, czyli naszego handlowca, mamy też statusy w postaci procesu. Zobaczcie, jest lead kwalifikowany, znamy problem klienta, klient otrzymał koncepcję, klient zaakceptował koncepcję, klient otrzymał ofertę, chce zamówić, wygrana i zamówienie przyjęte. To jest przykładowy proces sprzedaży. A tu mamy produkty, które dodane są do tej szansy. Tu mamy wartość i estymowaną datę zamknięcia, czyli taki prosty wyciąg z szans sprzedaży z systemu CRM. I tak to zrobiłem, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda w Polymer. I teraz w Polymer, jak masz dane, to te dane możesz oczywiście dodać. Wróćmy do Workspace. Tak wygląda Polymer, jak go uruchomisz. Zobaczcie. All apps, upload data, example data sets, trash, shared, favorites. Tu oczywiście możesz układać te dane. Ja mam all apps i to są wszystko pliki CSV prosto z Airtable. I teraz jak to wygląda? Zobaczcie, add source i proszę bardzo, zobaczcie, jakie to jest proste w ogóle. Tutaj jakie dane chcemy? Marketing, no to Facebook Apps, Google Apps or po prostu XLS, CSV, example datasets też. Mamy sales i zobaczcie, tu można nawet, jak nie masz danych, to żeby sprawdzić ten system, możesz zrobić po prostu przykładowe dane, ale mamy już połączenie z Shopify'em, co jest w ogóle absolutną petardą, no i z XLS CSV. No i other, zobaczcie, Sheets, Jira, Linear, Airtable, Google Drive i Dropbox. Ja wykorzystałem Airtable i wygląda to w taki sposób, że musisz tu podać klucz API. Potem musisz podać adres danej bazy, a potem jeszcze nazwę konkretnej tabeli i on od razu będzie wiedział, co on ma łączyć. I dokładnie tak zrobiłem i dlatego tutaj mamy, proszę bardzo, moje połączenie Airtable. Tu są jeszcze inne, skorzystamy z tego. Jak to wygląda? Właśnie tak. Zobaczcie, te dane wyglądają dokładnie tak samo jakby w Airtable.
No może lekka różnica w kolorach, ale tu jakby już nie czepiajmy się szczegółów, nie ma to znaczenia. Ale zobaczcie, jest data zamknięcia, jest wartość, jest produkt, jest status, jest opiekun, jest firma. Oczywiście pewne dane, jakby tu coś nie pasowało, to można też pozmieniać, inaczej nazwać, bądź zmienić dane pole, ale tu już polecam zajrzeć głębiej, jak już będziesz po prostu konkretne dane tutaj dodawać. Pamiętajcie, że ja nie jestem w stanie przez tą kilkunastominutową recenzję, nie jestem w stanie, ba, nawet nie chcę wchodzić we wszystkie szczegóły, bo tu my musielibyśmy kilka godzin nad tym spędzić, a ja chcę tylko przejść przez podstawę, zrecenzować i pokazać, jak to narzędzie można użyć w tym biznesie. I tu mamy, zobaczcie, data, mamy insights i mamy views. Insights to nasze miejsce, gdzie budujemy te raporty, co zaraz oczywiście pokażę. A potem mamy views, czyli tu będą te tablice wszystkie raportowe i zobaczcie, no na razie ich nie ma, więc jest go to data or go to insights. Więc wracamy do insights i tu możemy budować. Jakie to jest proste, patrz. Nowy blok. Custom bar, scattered plot, time series, pie chart, line plot, heat map. Tutaj mamy nawet dependency wheel. Fajne. A tu mamy inne, zobaczcie, Outliers, ROI Calculator, Pivot Table, Data Table, Scorecard i mamy zwykły tekst, który możemy dodać, żeby okrasić na przykład jakimś komentarzem nasz raport czy tablicę raportową. No więc ja myślę, że po prostu zbudujmy jakiś raport, ale tu mamy też sugestie Polymer, na przykład Time Series, wartość, proszę bardzo, i się włącza taki dość chyba trudny raport, nie do końca ja chyba taki bym chciał, no ale zobaczmy, co mi tu podpowiada. Heatmap Product. O, i widzimy, jakie produkty układają się na jakie firmy, które mamy. Heatmap data zamknięcia. O, też. Na przykład Outliners wartość i data zamknięcia i zniknęło i w zasadzie ja nie wiem, co już mam klikać w tych sugestiach. Więc to jest dziwne zarazem i nie do końca chyba ja chcę to tak tworzyć. Więc wolałbym raczej iść w ten new block. Więc zobaczmy new block, column and bar chart. I teraz zobaczcie, x-axis. Na przykład weźmy na x sobie weźmy wartość i tutaj mamy wartości, a tu znowu zróbmy wartość, żeby nam tak porównywał i sumę. O, pięknie.
Ale na X weźmy firmę. O. I teraz widzimy, jaka firma w naszym pipeline na przykład ma jaką wartość. Ale na X możemy też wziąć opiekuna. I będziemy widzieli, który opiekun ma w procesie jaką wartość transakcji. Ja mam około 87, Krzysztof ma 82 tysiące, a Marta ma 64. Ale równie dobrze możemy też zrobić status. I teraz będziemy widzieli wartość związaną z danym statusem. No pięknie. No, mi się podoba. Nie wiem jak tobie, ale mi się podoba. Ja to teraz połączyłem tak i teraz wezmę znowu nowy blok i ja bym chciał teraz time series. A co my byśmy zrobili w time series? No to może wartość, nie? Wartość w czasie versus co, data zamknięcia? No data zamknięcia chyba. Data zamknięcia i tu mam jeszcze extra options. Grupować by day week. Weźmy week. No i tu mamy, widzimy, że zobaczcie, tu zamknięcie jest estymowane na ten tydzień, potem na ten tu będzie słabo z estymacją, tu 32 tysiące i tu już trochę spada do maja. No kurczę, piękny wykres. Można naprawdę to bardzo dowolnie ułożyć. To oczywiście możemy sobie wpisać inne daty, no ale weźmy coś jeszcze. Bardzo mi się podoba to dependency wheel, bo w gruncie rzeczy ja nie wiem, co to jest, więc zobaczmy. Produkt i coś jeszcze? I w zasadzie to nic więcej. Jak produkt to tutaj nie ma. Więc taki dosyć, przyznam szczerze, że ciekawy raport. Aczkolwiek ja nie za bardzo jestem fanem takich raportów, by mało rozpoznawalnych. Ja wolę takie wykresy bardziej w tym typie. Ale zobaczmy jeszcze scorecard, bo to myślę, że w Twoim przypadku na pewno się przyda, czyli proste liczby. Zobaczcie, wartość, suma. Tak? Tu oczywiście wybieramy zgodnie z datą zamknięcia, tak? Tu można podawać inne dodatki, ale my sobie weźmy tak i weźmy tu, dodajmy goal. Proszę bardzo, 300 tysięcy to jest nasz cel, a mamy 233 tysiące, tak? No piękne oznaczenie. Oczywiście tu można dodać kolejny scorecard, który zmniejszymy sobie również i wskoczy on obok. I ten scorecard, no akurat widzicie, wartościowo mamy niestety jedno, ale można by było dać na przykład średnią, tak? Co de facto tutaj i datę zamknięcia i teraz będziemy się sugerować, że na przykład zostanie 30 dni. Proszę bardzo, 32 tysiące, a celem na ostatnie 30 dni na przykład jest 40.
Teraz raport ja mogę sobie oczywiście nazwać, natomiast zobaczcie, ja mogę sobie nazwać te raporty, co prawda tylko scorecard, opierają się o daną wartość i ich nazwać akurat nie mogę, więc podejrzewam, że trzeba było ich opisać tekstem. Natomiast każdy z tych raportów ja mogę sobie inaczej nazwać. I to jest na przykład wartość szans, estymacja szans sprzedaży. O, estymacja wartości w czasie na przykład. Proszę bardzo, pięknie. Ja bym chciał jeszcze dodać jeden blok, na przykład zobaczcie, tu można dać jeszcze taki ładny pie chart, który bym zrobił o na przykład opiekun i co bym jeszcze zrobił? I wartość. I proszę bardzo, który z moich kochanych handlowców ma najwięcej w procesie sprzedaży. I tu bym chciał pewnie sumę. 37% sumy wartości ma Filip, 35% Krzysztof, 27% Marta. Możemy oczywiście też wykluczyć puste, możemy też, są dodatki jeszcze segmentować w taki sposób. I co tu jeszcze można by było, o statusy na przykład dodać do tego, że która wartość jest na jakim statusie, ale to już się nam zrobi bardzo skomplikowany raport de facto. No i teraz ja te raporty wszystkie mogę, zobaczcie, ułożyć, nazwać. Oczywiście nie będę teraz tych nazw robił. Proszę bardzo, ja sobie je ułożę, może w ten sposób. Tutaj heatmapa również. Tutaj zrobimy o tak i one się ułożą po kolei. Ten jest taki nieładny, to go usuniemy. Ten oczywiście też o w ten sposób. No i proszę, teraz robimy save view. Nazwiemy go testowy, zapisujemy i proszę bardzo, mamy taki oto bardzo ładny wartość by data zamknięcia. To widzimy, zobaczcie, jak ona się, ta wartość przesuwa na takim oto wykresie. Tu mamy heatmapę produktów na danych firmach. Tu mamy data zamknięcia i wartość, też heatmapa w jakich przedziałach cenowych. Tu mamy suma i wartość na danych szansach sprzedaży. Tu mamy estymację wartości w czasie. Tu mamy 233 tysiące, co jest no, w golu, na przykład w tym przypadku może rocznym, do 300 tysięcy jeszcze nam daleko. Tu mamy miesięcznie do 40 tysięcy. Są oczywiście dane czysto testowe. A tu mamy taki bardzo już bardziej skomplikowany, że zobaczcie, podzielone 37%, ale to jest akurat wygrana.
I tutaj znamy problem klienta i tu procentowo, jak się rozkładają statusy w procesie sprzedaży na danym handlowcu, więc taki dosyć skomplikowany raport. Ja oczywiście mogę go edytować, ja mogę wrócić i tu będę, zobaczcie, mam all views testowy, mogę też zrobić share i mogę go wysłać taki link do kogoś, żeby go na przykład obejrzał. Więc absolutnie, absolutnie fajna sprawa. Tu oczywiście jest jeszcze więcej tych raportów, ja ich teraz nie będę Ci już pokazywał, no bo zobacz, tu można jeszcze zrobić tak, że można sobie budować takie tabele. O, zobaczcie, mamy tu statusy, show totals lub nie. No tu można firma, na przykład i opiekun, proszę bardzo, ile, kto, no. Możliwości jest ogrom. Teraz tylko pytanie, co dokładnie, w jaki sposób potrzebujesz raportować i co, z czym i jak będziesz łączyć. Ja Ci pokazałem oczywiście pewne możliwości. Wejdźmy, tu widzimy wartości, tu widzimy produkt, firma, tu widzimy data zamknięcia versus wartość, tu widzimy w czasie, tu widzimy też scorecard, a to już Twoja logika raportowania na danym procesie powinna być tu w pełni odzwierciedlona. No a teraz, jak już poznaliśmy to narzędzie, to przejdźmy do podsumowania wad i zalet aplikacji Polymer. No ja osobiście jestem, mówiąc szczerze, naprawdę podjarany tą apką, bo jest to BI, który nie wymaga skomplikowanych wdrożeń. Zresztą widzieliście, że są dane, ściągnęły się z Airtable, nie trzeba było ich specjalnie układać. Wszedłem w Insights i mogłem dowolnie praktycznie budować wykresy, jakie tylko potrzebowałem. No tu akurat przyznam szczerze, że to budowanie tych wykresów tak na początek nie jest takie super proste. Ale mamy tak naprawdę trzy rzeczy. Mamy dane, mamy ich wizualizację i mamy potem tablice raportowe, które sobie zbudowaliśmy i które możemy zapisywać. Jeżeli chodzi o zalety, no absolutnie, absolutnie bezwzględnie zaletą tej aplikacji jest ich prostota. Uruchamiasz, dodajesz dane, budujesz raporty i masz tablice raportowe. Absolutną zaletą numer 2 jest to, że ma ona już umożliwione połączenia z różnymi aplikacjami, na przykład jak Airtable czy Excel, że nie musisz tego dodawać z ręki, ale też możesz, co bardzo ważne. I z tego co czytałem, też te połączenia z aplikacjami są cały czas rozwijane, będzie ich coraz więcej. Zaleta numer 3. Absolutnie cena, słuchajcie, $10 to są naprawdę genialne pieniądze za BI-a, który może Ci wizualizować dane z tylu różnych miejsc. No to teraz jak było tak słodko, no to chwilę porozmawiajmy o wadach. Wada numer 1.
Uważam, że te dodawanie tych raportów no nie jest takie w 100% proste. Co prawda drag and drop, tam pach budujemy, ale trzeba naprawdę chwilę to potestować, co na X, co na Y, jak on to łapie, jak on to wyświetla, w jaki sposób to chcemy. Nie jest to tak idealnie intuicyjne prawdopodobnie, jakbyśmy chcieli. Na pewno wadą numer 2 jest to, że to stosunkowo świeże narzędzie, nie wiemy jeszcze, jak będzie ze stabilnością działania, oni cały czas się rozwijają. Jest ono jeszcze trochę nierozpoznane. Na pewno wadą numer 3 jest to, że nie ma języka polskiego. Będzie to czysto angielski język, to nie jest polska aplikacja, więc tutaj jest lekka wada. Wada numer 4 w mojej ocenie. Co prawda mi to specjalnie nie przeszkadza, ale ja osobiście nie znalazłem. Jeżeli mamy różne źródła danych, to Insights i Views jest tylko na to źródło. Trochę ją potestowałem i ja osobiście nie udało mi się znaleźć połączenia, żebym na przykład mógł ściągnąć marketing, sprzedaż i operacje i to wszystko łączyć, wizualizować na jednej tablicy. Raporty budujemy, ale wizualizujemy je potem w tych raportach w kolejności właśnie Data, Insights and Views. I ja tutaj nie znalazłem. Oczywiście bardzo proszę, jeżeli znajdziesz coś innego, ciekawego w tej aplikacji, co ja pominąłem, co nie znalazłem, proszę pisz w komentarzu, dawaj znać, ja bardzo chętnie porozmawiam na ten temat. Ja ją przetestowałem, poużywałem trochę, powizualizowałem pewne dane i w mojej ocenie jest naprawdę ok. Tak już podsumowując na koniec, warto przetestować, warto podziałać, bo ona w prosty sposób zwizualizuje Ci wszystkie dane, które naprawdę potrzebujesz. Więc dla mnie osobiście sztos i te wady wcale nie są dużym problemem. Z mojej strony to wszystko. Bardzo Ci dziękuję. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam Cię. Oczywiście, jeżeli chcesz, żebyśmy Ci pomogli we wdrożeniu pewnych aplikacji, czy to CRM, czy Marketing Automation, czy choćby BI i połączyli to z różnymi danymi, pomogli też biznesowo, a nie technologicznie, zapraszam Cię na bezpłatną konsultację. Link jest pod tym filmem. Śmiało klikaj, a na pewno ktoś z mojego zespołu albo ja chętnie Ci pomożemy. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!